Dzień dobry, witamy Bolec.Info. E, Jaką pracę pani przygotowała na tę wystawę?
<laughs> Dzień dobry. E, Na tę wystawę e, przygotowałam, właściwie nie przygotowałam specjalnie na wystawę, tylko dałam ze swoich zbiorów e, taki e, kolorowy patchwork, który znajduje się za mną. E, Ponieważ w wolnych chwilach robię patchworki, w związku z tym właściwie to jest taka rzecz, którą e, zawsze gdzieś tam pokazuję. Aczkolwiek e, robię je różne, ale ten jest taki dosyć mocno energetyczny w kolorach, więc myślę, że się przyda pod koniec e, zimy.
A ten patchwork ma jakiś określony temat, czy to jest po prostu luźna wariacja?
Nie, to jest luźna wariacja e, wywołana jakby kolorami i ewentualnie jakimś przechodzeniem tych kolorów. E, oczywiście patchworki można robić e, tematyczne, one mogą dotyczyć jakiegoś motywu, ale ja akurat wolę takie em, matematyczno-geometryczne i e, kolorystyczne e, rzeczy.
Dziękujemy bardzo.
Już.